Z racji tego, że do kolejnego odcinka się przygotowuję, ale pomyślałem, że tutaj, jeżeli coś się odblokuje w tym momencie nam, przy zbieraniu czy czymkolwiek, to wrzucę to przed odcinek. Taka wstawka. Nagram to, bo czasami tak się zdarza, że coś tam się odblokuje, a chciałbym, żebyście to widzieli. No proszę, otrzymano nowy schemat platforma startowa. Właśnie o tym mówiłem, że mogą się odblokowywać jakieś rzeczy. Witam serdecznie. Jak widzieliście wstawki, no to po prostu odblokowała nam się też platforma startowa, której na razie nie będziemy robić. Dobra, w pierwszej kolejności to pokażę, że już mamy chmury i przechodzimy powoli na deszcz, więc naprawdę nieźle to nam tutaj rośnie. Tutaj mamy, co będziemy robić, to już tutaj tłumaczę. Czekajcie, czekajcie tutaj. Pyk. Pierwsze co to musimy zrobić, przedział. Oj, źle chyba się postawił. Tak, źle się postawił. To może tutaj spróbujmy. Tak, i to będzie nasze powiększone. Zaraz to wszystko sobie pozabieramy. O, proszę bardzo, będzie przejście tutaj. Na spokojnie zrobimy sobie taką otoż, może z tej strony niech będzie tak. Zrobimy sobie dwa biureczka. I teraz możemy sobie porozbierać to. Nie mamy już miejsca, więc musimy sobie to ustawić. Czyli pierwsze, ekran schematy. Przytrzymując Ctrl, on się obraca tam o 90 chyba stopni. A kiedy kółkiem po prostu, no to nam po prostu o parę stopni się tylko przekręca. I mamy ekran transmisji, któregośmy nie mieli, który nadal nie będzie działał jeszcze. Dobra, i mapowanie. Właśnie, kompas. Trzeba stworzyć kompas. Dwa razy aluminium. Proszę bardzo. I tworzymy sobie... Co jeszcze potrzebujemy? Magnes i krzem. Proszę bardzo. I jeszcze jeden kompas. Jeden sobie zakładamy. O, tutaj na górze nam się pokazał taki pasek. Jak go zdejmiemy, to go nie mamy. I tak, dobra. I teraz potrzebujemy go do wytworzenia krzem, krzem, krzem. Ja tutaj mam wszystko przygotowane. To jest brak anteny. I tutaj brak satelity na orbicie. Wyślij rakietę mapującą w kosmos, aby odebrać sygnał. No właśnie, no tego jeszcześmy nie zrobili. Więc my sobie te wszystkie na razie, o proszę, nasze ekrany, czyli tak, terraformacji, może niech on będzie tutaj. O, w ten sposób, tylko chciałbym go Tak. Drugi to będzie postęp, także niech będzie o tutaj. I teraz, czy coś nam jeszcze zostało? Nie. Powinniśmy mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystkich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystkie. Ok. W takim razie budujemy po prostu tą antenę telekomunikacyjną. Zaraz zobaczymy. Możemy zbudować sobie tutaj w zasadzie, właśnie, zobaczcie, trawa sobie rośnie, więc musielibyśmy parę ich nastawiać, żeby tutaj było już zielono. Później już nie musimy, bo im bardziej rozwinięta jest planeta, tym po prostu sama zieleń przechodzi. Ale na początku, jak chcemy sobie udekorować troszeczkę ten świat, to musimy takich właśnie sobie nastawiać tych do sadzenia. I teraz ja bym tą rakietę właśnie, o. Okej, podlecieliśmy. Dlaczegośmy podlecieli, to zaraz, o. Chciałbym mieć tą antenę tak wysoko. Tylko teraz trzeba by było przypiąć tutaj. Dobra. I teraz kolejny mamy jeszcze. Spróbujmy tam dolecieć. Ok, później sobie to porozbieramy i spróbujmy zrobić rakietą antenę. Nie mamy oczywiście już zasilania, więc sobie zejdziemy. Ale zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Jak ona ładnie wygląda. Tutaj stwórzmy sobie taką lampę. Możemy sobie ustawić na przykład, ja bym chciał niebieski. Ja lubię kolor niebieski. I ona sobie będzie świecić. No i tutaj to samo. Tak, żebym chciał kolor niebieski. Na razie nam nie będzie świecić, no bo nie mamy energii. W takim razie, skoro idziemy w te wszelakie tutaj odmęty zasilania, to pójdziemy, myślę, w tą stronę z zasilaniem. Zauważyłem jedną straszną rzecz, że nie możemy go postawić w takim pomieszczeniu, więc on musi być na zewnątrz. Więc zamiast takiego pomieszczenia po prostu je będziemy tutaj ustawiać. Myślę, że jeden na taki kwadrat będzie ok. 86,5 kW. No, powiem szczerze, naprawdę nieźle. Czyli nasze lampki świecą. Jakkolwiek. Nie wiem, czy one są dobrze ustawione, ale chyba tak. Dobra, zobaczmy sobie 69,35 kW. Do schematów. Czy mamy coś do odblokowywania? To jeszcze. Tutaj mamy doniczki. Tutaj mamy biodom.
I oczywiście ekstraktor rudy. No dobra, myślę, że być może się dzisiaj tym zajmiemy w zasadzie. Pyk, pyk, pyk. No i proszę, otrzymano nową wiadomość. Jedzonko mamy, ale nie ruszamy. Sprawdźmy, czy mamy wiadomości. Mamy. To jest automatyczna wiadomość. Do skazany GP 8971L. Decydujesz się zamienić wyrok na ekstradycję. Jeśli chcesz uwolnić się od wszystkich zarzutów przeciwko tobie, będziesz musiał całkowicie terraformować tę planetę. Nasze czujniki będą okresowo skanować twoje postępy i przesyłać ci wymagane schematy. W żadnym wypadku nie próbuj skontaktować się z Sentinel Corp. Jeśli nasze czujniki nie wykryją żadnego postępu w procesie terraformacji, zostaniesz uznany za zaginionego, a zarzuty nie zostaną wycofane. Nie możesz, jakby mi to później robiło jakąś różnicę, nie? Nie możesz domagać się własności niczego na tej planecie. O, to już jest chamstwo. Jeżeli macie jakieś zarzuty wobec mnie, no to okej, ale dlaczego, jak ja mam tutaj wszystko zrobić? Możesz używać tylko surowców znalezionych na planecie, aby zwiększyć wskaźnik terraformacji. Nie możesz opuścić tej planety, dopóki terraformacja nie zostanie zakończona. Rok 3058. No nie podoba mi się ten Sentinel Corp. O, otrzymano nowy schemat biokopuła. Świetnie. <clears throat> Specyfikacja twojej planety. Identyfikacja bez nazwy. Własność korporacji. Brak roszczeń. Poziom zamieszkania 0. Sektor Easytial Prime. Historia nieznana. Planeta Unnamed znajduje się w sektorze Easytial Prime, sektorze sprzed cywilizacji, przez który przepływają głównie statki handlowe podróżujące między dużymi portami kosmicznymi. Sektor liczy 842 planet i 1350, nie, 13 511 gwiazd, przepraszam. Ma szerokość 7000 parseków. Został zidentyfikowany jako jeden z możliwych kandydatów do przyszłej kolonizacji. 3058. Okej. Brak satelity. Aha, dobra, tutaj musimy wysłać satelitę. Okej. No to dobra, to co? Zjemy i lecimy, tak jak obiecałem, na poszukiwania. Widzę wielki statek, ale to chyba zostawimy na jakiś kolejny odcinek. Natomiast jeżeli ktoś ogląda ten odcinek, to mam dwie sprawy. Pierwsza, jeżeli wam się podoba, to zachęcam do komentowania.
Bo jest taka sprawa do obgadania właśnie w komentarzach, więc mam do was pytanie, a wy odpowiedzcie proszę, no po prostu w komentarzu. Czy chcielibyście, bo dałem w ogóle, bo to jest dwie sprawy. Po pierwsze dałem na społeczności ankietę i w tej ankiecie chciałbym, żebyście się wypowiedzieli. O kurczę, ile tu jest rzeczy, ile tu jest po prostu latania. W tej ankiecie dałem po prostu bardzo ważne pytanie, chciałbym, żebyście jakoś tam odpowiedzieli, odnieśli się, bo chciałbym rozwinąć ten kanał. No i jeżeli wam się to podoba, no to zapraszam do ankiety, która jest w zakładce społeczności, przypominam. My sobie zbudujemy przedział mieszkalny pierwszy. Pyk. Przydałoby się jeszcze trochę tych żelaza, ale to może nie na teraz. Co tutaj mamy? To jest taka pierwsza sprawa. Super stopy tu możemy znaleźć. I skrzynkę. Powiem szczerze, że tego to chyba raczej na razie nie będę zabierał, bo na pewno to weźmiemy kiedyś. Myślę, że tutaj będziemy przylatywać. Będzie, że jest tutaj trochę... Poczekajcie, zobaczmy sobie. Trochę tych rzeczy. O, kolejny super stop. Czy super stopy tutaj? Ja widzę, zaraz wam to pokażę. Pewnie zwróciliście uwagę, tylko patrzę. To wygląda trochę jak brama albo... O proszę, schemat doniczka. Wow, ale to wygląda... Można coś z tym zrobić? Rozebrać coś? Nie, nie, nic się nie da zrobić. Okej, tu się coś świeci. Ale o co chodzi? Nie, nie mam tlenu, albo ani nic. Więc, jeszcze raz, zapraszam do komentowania, do tej ankiety. No i druga sprawa jest taka, że chciałbym się zapytać was, czy wolelibyście inne serie niespodzianki, czy chcecie na przykład sobie, chcecie, żebym wrzucił kolejną ankietę na przykład, w której wybieramy sobie kolejną serię, bo ja niedługo chciałbym zacząć również jakąś następną serię, w której to po prostu coś będziemy sobie działali. O kurczę, nie mam miejsca chyba, tak? No tak. O, a tu tyle super stopów jest. Ale zróbmy to w sposób następujący na razie, żeby się nie udusić. Nie możemy zrobić tej, bo... A nie, możemy. Ja sobie zaraz to uzupełnię. Pewnie, że tak. Proszę bardzo. Jedzenie. O, no chyba na razie nie. Ale weźmy sobie to jedno żelazo, bo ja tu widziałem żelazo.
Żeby nam się tu zgadzało. A gdzie ten tytan, co myśmy mieli 3 mieć? Stawiłem go tu? Wrzuciłem go? Serio? Serio go wrzuciłem? No, po prostu nie wierzę. Więc mogę wrzucić kolejną ankietę, jeżeli chcecie, ale to dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy, ile osób w ogóle ogląda. I jeżeli tak, to po prostu dam dwie czy nawet trzy propozycje gier, z których to chcielibyśmy zrobić kolejną serię. No i zadecydujemy wspólnie, jaką serię następną ogrywamy. A ja na razie może nie będę zwiedzał dokładnie tej jaskini, tylko po prostu, tak jak obiecałem, polecimy sobie dalej. Kurczę, tu coś kolejne jest. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, szczątki. O proszę. To się przyda, to się przyda, to się przyda, to się przyda. Wszystko się przyda w zasadzie. I mamy przyps. Ale to nic, w kolejnym sobie zostawimy, albo wróćmy się do tego. No i zobaczymy. Także dajcie znać po pierwsze w ankiecie, która już jest na moim kanale, tak? Czy chcielibyście mieć przeplatane serie, czyli między innymi raz odcinek z Planetcrafta, z Planet Craftera, przepraszam, a drugi raz z jakiejś innej gry, czy po prostu na razie ciągniemy jedną serię. To dajcie znać, po prostu zobaczcie tą ankietę, polecam. Druga sprawa właśnie tego, czy chcecie mieć jakiś wpływ realny na to, jaką serię będziemy nagrywać. Ja jestem za, ale to już wasza decyzja. I jeżeli chcecie, no to po prostu dajcie znać. Wow, a co to za miejsce w ogóle? Trochę się tutaj boję iść. Szczerze powiedziawszy, tam jest znowu jakiś statek. No trochę mnie to nie satysfakcjonuje, prawda? Ale okej. Wow, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. A, spadł. Wow, czekajcie, czekajcie. O, no to tak, to co to jest? Pręt z super stopu. Wow. Szczerze, nie spodziewałem się. Absolutnie się nie spodziewałem. Więc myślę, że drugą taką bazę postawimy tu czy na dole? Może jedną tu, drugą na dole, co? Tak będzie chyba lepiej. Dobra. W takim razie zostawmy sobie to w szafce. Chociaż czy my chcemy tutaj coś zostawiać? Nie, zostawmy sobie szafkę w razie co? I lećmy na dół. Mam nadzieję, że nic się złego nie stanie. Nic nie widzę. Super stop tu też? Nie, no tutaj są też standardowe surowce. Ale żelaza to na pewno będziemy chcieli wziąć, bo nie mamy. W ogóle nie mamy surowców już na ten, więc weźmy krzem. O, super stop ekstra. Super stop ekstra. Super stop. No to panie, no to tak. To myślałem, że to tylko w jednym miejscu można znaleźć. Ale jak widać, na szczęście nie. Jest on, że tak powiem, troszeczkę porozrzucany. Proszę bardzo.
Wow, co to jest? A lód. No nie mogę się oprzeć. I tutaj też nie ma przejścia. No nie, ale to nic, to nic. Będziemy mieli pod uwagą. Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Kurtka wodna, zepsułem to. Może postawimy sobie tą bazę tutaj, tak żeby była widoczna. Teraz potrzebujemy żelaza i tytanu. Dobra, wypuśćmy sobie na razie super stop. Zróbmy sobie drzwi na przykład z tej... Ale to pięknie wygląda. Ciekawe, co to jest. To jakby piasek, nie? Weźmy tego super stopa, którego gdzieśmy tutaj... O właśnie. Na przyszłość weźmy sobie tutaj szafeczkę. Zawsze mówię skrzyneczkę, sorki. Przyzwyczajenie. Dobra, no i co? Możemy sobie troszeczkę jeszcze pozbierać, czy niekoniecznie? Może pozwiedzajmy, bo zbierać to jest tu naprawdę co? Przyznam szczerze, że jest tu naprawdę dużo do zbierania. Najgorsze jest to, że tutaj mogą być jakieś ukryte sekrety, a ja tutaj ich nie widzę, bo nic w sumie nie widać. No i co mam zrobić? Nawet nic nie widzę, nic, ale kompletnie nic nie widzę. Okej, schodzimy gdzieś. Okej. No dobra, lecimy dalej. Czy coś tutaj jeszcze jest? No niekoniecznie, bo tędyśmy chyba schodzili, nie? Tak mi się wydaje. Ale super stopy zawsze chętnie przyjmę. Co nie, co tak. Dobra, w takim razie, nie wiem, musimy jakoś wrócić. Jakoś wrócić do domu. Tylko jak? Którędy? Tu mamy jedną jakąś taką cieśninę. A tu co to? Co skały? U, skrzyneczka, bardzo dobrze. Bryłka bioplastiku. I siarka. Mamma mia. Dobra, dobrze, żeśmy zrobili tą bazę. Weźmy nasionka. Co tutaj? Możemy coś znaleźć? Czy niekoniecznie? Chyba nie, ale już No, jak to nie? Jak to nie? Osm. Silniki. Ja kręcę. Ja nie wiem, co mam zrobić. Ja nie wiem, co mam zrobić. Zjedzmy. Weźmy. Kurka. Dobra, będziemy wiedzieć, że będziemy pamiętać, że tutaj jest skrzynka, ja sobie tu wrócę. Trzeba wracać do bazy w takim razie. Mamy full? Nie, no moglibyśmy w sumie wziąć te dwa. Super, ale nie, no bo jak coś jeszcze znajdziemy. No i właśnie o tym mówiłem. Kurka, o co to? Co to za jakieś dymy? Dobrze, że mi to nic nie robi. Jest tutaj jakieś aluminium. No i zwykłe podstawowe surowce, czyli kobalt widzę. Co to? Siarka, czyli to co? Siarka tutaj?
Tu jest siarka, a coś potrzebowaliśmy, nie? Żeby zrobić siarkę. Znaczy, siarkę potrzebowaliśmy do czegoś, żeby coś stworzyć. Rozpoczyna się. I to przypuszczam, że nie wiem, czy to nie jest do naszego irydu przejście, ale pewny nie jestem. Zaraz się okaże, że w ogóle tutaj nie mamy nigdzie przejścia. To będzie lipa, bo tu widzę kolejną jakąś jaskinię. Nawet jak skrzynkę zobaczę, to nie będę mógł jej wziąć. No właśnie, kolejne. Przy ilu się rozpoczyna? Halo? Przy to samo. Czyli nie mamy tutaj przejścia w ogóle. Halo, halo, co mam zrobić? Co mam zrobić? Nie mówcie, że będę musiał wracać tą samą trasą. Takie dobrości. Czyli to jest jakieś wyjście. Kolejny statek? Czy to jest tam coś my przelecieli, kółkośmy zrobili i to był skrót, ja nie wiedziałem. Tak chyba, tak! I tam są chyba te super stopy, a tu? Czy? Tak, tam jest dobra, dobra. No to zrobiliśmy takie kółeczko. Fajnie. To nie mamy daleko jakichś tych mega rzadkich surowców, więc oj, będzie się działo, bo trzeba będzie trochę polatać. No ale zobaczcie, swoją drogą, jak bardzo poprawiła nam się jakość gameplayu, kiedy w sensie takim, że no mamy ten większy plecak, większą butlę z tlenem i po prostu możemy dłużej latać dalej. Proszę bardzo, tej butli, którąśmy wzięli, nawet nie używałem, tak? Cały czas sobie latam. Teraz sobie uzupełnimy, proszę bardzo, powietrze i lecimy do bazy. I siu! A tutaj Muszkin pytałeś o te złote nasiona. Zobacz, złote nasiona daje mnożnik tlenu 600% i są właśnie w tych natleniaczach T2. Dzięki czemu po prostu, o, przyzwyczaiłem się, że tam są ekrany. Dzięki czemu szybciej rośnie tlen na planecie. O, 81, 82% na deszcz. I powiem szczerze, no ładnie, bardzo ładnie. Dobra, trzeba to jakoś porozdzielać. Ale jak? Nie mam pojęcia. Rzadkie przedmioty znowu, po pierwsze tak. Możemy zrobić tak, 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 tak. Nie wiem, co tu jeszcze możemy dać. Wypijmy wodę. To, pyk. Tutaj mamy jeszcze, dobra, czy tutaj, dobra, to dajmy bryłkę bioplastiku. 2 razy 8, aha, tu tylko to się zmieści, to nie. To dajmy to, super pręt, chociaż pręt z super stopu możemy dać tutaj. Pręty irydowe i pręt z super stopu do super stopu. Mamy jedno aluminium. Tak, właśnie tak wyglądają nasze. Czy my mamy tam żelazo?
3, raz, dwa, trzy. No i chyba na razie to tyle, bo tak, potrzebujemy szafeczki na siarkę. Silniki rzadkie będziemy tutaj wrzucać także te bryłki. Proszę bardzo, bryłka bioplastiku oraz osm. No i to, aha, i tkaniny są na razie też rzadką, jest rzadkim takim deficytowym dobrem, bym powiedział. Więc niech one sobie tutaj będą. Mamy jeden krzem i sobie zostawmy. No i dobra, powoli kończymy odcinek. Ja tylko sobie jeszcze sprawdźmy sobie odblokowane... Odszyfrujmy sobie mikrochipy ze schematem. Satelita GPS T2. Fajnie, bo my jedynki jeszcze nie mamy. Informacja o mapie. Rakieta z informacją o mapie. Czyli w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy musieli właśnie zrobić sobie tą naszą platformę startową. O, mama mia, nawet czy droga, czy nie droga, nie wiem. W sumie mi się wydaje, że wcale nie aż taka droga, więc... No i jeszcze sprawdźmy sobie tutaj, jak nam brakuje już tak niewiele do ciśnienia, więc wiertła T3 trzeba by było sobie troszeczkę pobudować. Trzeba zdobyć więcej żelaza i podrobić podpory takie, bo wygląda to źle. Dobra, w takim razie zróbmy pierwsze wiertło. O, kurka wodna. O, kurka wodna. I starczyło nam na szczęście energii. Teraz powinniśmy odblokować pierwszy ekstraktor rudy. Jeżeli tak, to w następnym odcinku będziemy robić właśnie... O, no na pewno odblokujemy. W następnym odcinku będziemy go budować. Tak mi się wydaje. No i tak samo zbudujemy sobie tą platformę startową, która także nam się przyda. Więc zapraszam do kolejnych odcinków. Odłóżmy sobie aluminium. No i cóż, żegnam się z wami. Myślę, że było fajnie. Teraz dopiero zaczynamy zabawę. Myślę, że jak tak patrzę na to wszystko, ile rzeczy nowych znajdujemy, to tak mi się zdaje, że będziemy musieli znowu jednak powiększyć po prostu nasz magazyn, tak czy inaczej. Niestety, stety, niestety. No cóż, zabawa dopiero się zaczyna, więc dziękuję za obejrzenie. Do kolejnego. O, mamy mało dostępnych kilowatów. Do obejrzenia do kolejnego. Hejos, see yos i pa pa!